Już od wyjścia wersji 1.1 Genshin sugeruje nam, że niebo nie jest prawdziwe. Ale co to oznacza? Z potencjalną odpowiedzią na to pytanie przychodzi Honkai Impact Third. W rozdziale 37 części trzeciej trafiamy do Bubble Universe, który także ma fałszywe niebo. Kraj Iron Sand. Padają tam stwierdzenia, że dla Bubble Universe nieboskłon może być tylko ornamentem, zamiast prawdziwą przestrzenią kosmiczną. Te ornamenty i ciała niebieskie przewieszone są jak lampa do sufitu i mogą spaść na ziemię, co bada nawet sumeryjski uczony Fargani. Jest to jedna z fundamentalnych prawd o tym świecie i zastanawiam się, czy pojmując to, Traveler będzie w stanie wreszcie zjednoczyć się ze swoim bliźniakiem. Więc czy faktycznie niebo nad Teyvat jest jedynie ornamentem? Czy Teyvat jest tylko symulacją Irminsul? Albo maleńkim Bubble Universe w ogromnym Sea of Quanta?